Było ciepłe, wiosenne popołudnie, a szkolne podwórko w małym miasteczku pod Toruniem pulsowało głosami dzieci podczas przerwy. Piasek skrzypiał pod butami, gdy dzieci grały w klasy, a w oddali, na ławkach przy żywopłocie, grupka dziewczynek wymieniała się plastikowymi bransoletkami. Na skraju boiska siedziała dziewczynka o rudych włosach, zwana przez wszystkich Małą Martą. Marta miała osiem lat, była drobna, z niebieskimi oczami, które często mrużyła, patrząc na świat z cieniem podejrzliwości. W jej ruchach było coś nerwowego, jakby nie potrafiła usiedzieć w miejscu. Marta była znana z tego, że potrafiła nagle krzyknąć, wybuchnąć śmiechem albo w jednej chwili odwrócić się plecami, kiedy coś jej nie pasowało. Była impulsywna i łatwo wpadała w zazdrość, zwłaszcza gdy coś przypominało jej, że w domu nie zawsze miała wszystko, czego chciała. Kilka metrów dalej, pod cieniem starej lipy, siedziała dziewczynka na wózku inwalidzkim. Miała dziewięć lat i nazywała się Zosia. Jej nogi były nieruchome, a ramiona delikatnie opierały się o poręcze wózka. Miała rozjaśnione słońcem blond włosy, upięte w dwa cienkie warkocze, które opadały na ramiona. Na kolanach trzymała małego pluszowego pieska z czarnym noskiem, którego tuliła z czułością, co jakiś czas gładząc go po głowie. Uśmiechała się, obserwując bawiące się dzieci, czasami unosiła rękę i machała tym, którzy spojrzeli w jej stronę. Ale Marta patrzyła na nią inaczej. Z zaciśniętymi ustami zerkała na pluszowego pieska, którego Zosia przytulała. Marta miała dokładnie takiego samego kiedyś na półce w sklepie, ale mama wtedy powiedziała, że to zbędny wydatek. Marta poczuła ukłucie zazdrości i coś jeszcze, czego nie umiała nazwać. Miała wrażenie, że wszyscy wciąż patrzą na Zosię, że wszyscy jej współczują i ją lubią, bo siedzi na wózku. A ona, Marta, która mogła biegać i skakać, była niezauważana. Kropka. Dlaczego Marta tak bardzo przejmowała się Zosią? Dlaczego nie mogła przestać patrzeć na tego małego pluszowego psa? Coś w jej środku zaczynało rosnąć, ciepłe i palące, a palce drżały jej lekko, gdy patrzyła, jak Zosia się śmieje. Wszystko wydarzyło się w jednej krótkiej chwili. Marta patrzyła, jak Zosia pokazuje pluszowego psa innej dziewczynce, która przyszła do niej, by ją uściskać. Marta poczuła, jak zaciska pięści, jak jej policzki robią się czerwone. W głowie zabrzmiała jej myśl, że Zosia wcale nie zasługuje na taką uwagę. Że to niesprawiedliwe. Że to wszystko powinno należeć do niej. Zanim pomyślała, co robi, Marta podeszła szybkim krokiem do Zosi, zacisnęła dłonie na rączkach wózka i pchnęła go mocno. Koła zahaczyły o nierówność w chodniku, a wózek przechylił się niebezpiecznie na bok. Pluszowy piesek wypadł z kolan Zosi, a sama Zosia krzyknęła, zderzając się łokciem z bokiem wózka. Cisza spadła na podwórko jak ciężki koc. Dzieci odwróciły się z przerażeniem, patrząc na Zosię, która siedziała, zapłakana, z potarganymi warkoczami i zadrapanym ramieniem.
Nikt jednak nie zauważył, że kilka metrów dalej, pod ławką obok nauczycielskiej sali, leżał duży owczarek niemiecki, który odpoczywał u boku swojego przewodnika, policjanta po służbie. Pies miał na imię Largo, był doświadczonym policyjnym psem tropiącym i ratowniczym, który zwykle towarzyszył swojemu panu, gdy ten pełnił dyżur przy szkole. Gdy Marta popchnęła wózek Zosi, Largo uniósł głowę, a jego uszy drgnęły, stawiając się w gotowości. Jego bursztynowe oczy skierowały się na Martę, która teraz cofała się powoli, jakby sama nie wierzyła w to, co zrobiła. Largo poczuł znajomy zapach strachu i bólu, który znał ze szkoleń ratunkowych. Zanim ktokolwiek z dorosłych zareagował, Largo wstał i zrobił krok do przodu, a jego ogon uniósł się lekko, sygnalizując, że obudził się w nim instynkt ochrony. Coś w powietrzu zadrgało, gdy Largo, wciąż w milczeniu, obserwował Martę i Zosię. To była chwila, w której niewidzialna granica między zwykłym dniem na szkolnym podwórku a czymś, co miało zmienić życie wszystkich trojga, właśnie została przekroczona. Marta siedziała przy murku za boiskiem, wpatrując się w swoje brudne buty. Wokół niej dzieci rozmawiały szeptem, spoglądając na nią ukradkiem, a ona czuła, jak jej serce bije szybko, jakby zaraz miało eksplodować. Jej ręce drżały, a na palcach widziała drobinki piasku, które przykleiły się, kiedy upadła na kolana, odpychając wózek Zosi. W jej głowie nagle pojawił się obraz kuchni w domu, gdzie mama stała przy zlewie z zasłoniętą twarzą, a tata krzyczał, że już dłużej tego nie zniesie. Marta stała wtedy za stołem, trzymając w rękach kredki, które spadły jej na podłogę, i patrzyła, jak mama płacze, a tata trzaska drzwiami. Była wtedy taka malutka i czuła, że nic nie może zrobić, by przestało boleć. Potem, gdy mama wracała do pokoju, Marta siadała w kącie, udając, że jej nie ma, a mama tylko głaskała ją po głowie i mówiła, nie teraz, Martusiu. Marta poczuła ukłucie w klatce piersiowej, gdy uświadomiła sobie, że znowu poczuła się niewidzialna, jak wtedy, gdy stała w kuchni, a wszyscy zajmowali się sobą. Patrząc na Zosię, która zawsze miała uśmiech i uwagę innych, Marta czuła, że to wszystko jej się należy, że to ona powinna w końcu być zauważona. Tymczasem Largo, owczarek niemiecki, który stał kilka kroków od niej, obserwował Martę spokojnymi, głębokimi oczami. Jego nos poruszał się lekko, łapiąc zapach kurzu, potu i czegoś jeszcze, zapachu strachu i żalu, który znał z patroli i szkoleń ratowniczych. Pamiętał zapachy krwi i płaczu dzieci po wypadkach, kiedy wbiegał między grazi, by odnaleźć zaginionych. Pamiętał dziecięce rączki zaciskające się na jego sierści, gdy odnajdywał ich pod zawalonymi deskami. W Largo budziło się wspomnienie jednej dziewczynki, której nie zdołał uratować, gdy dach zawalił się tuż obok. W tamtej chwili usłyszał jej krzyk, ale nie zdążył do niej dotrzeć. Teraz patrzył na Martę, widząc w jej oczach to samo przerażenie i samotność, które kiedyś widział w oczach tamtej dziewczynki.
Zosia siedziała obok przewróconego wózka, trzymając się za obolałe ramię, a łzy spływały jej po policzkach. Jej mały pluszowy piesek leżał kilka kroków dalej, ubrudzony piaskiem. Zosia spojrzała na Martę z przestrachem, ale bez nienawiści, co sprawiło, że Marta poczuła, jakby coś ciężkiego usiadło jej na piersi. Marta podniosła wzrok na Largo, który stał przed nią, nie szczekając, nie warcząc, tylko patrząc spokojnie, jakby pytał, co teraz zrobisz? Dziewczynka cofnęła się o krok, ale pies podszedł bliżej, zatrzymując ją spojrzeniem. W jego oczach nie było groźby, ale coś, co przypominało ciszę przed burzą, gotową zmusić Martę do przyznania się przed sobą, że zrobiła coś złego. Largo wahał się przez chwilę, jego instynkt ochronny ścierał się z treningiem, który uczył go czekać na komendę przewodnika. Wiedział jednak, że dzieje się coś złego, że ta chwila wymaga reakcji, nawet jeśli nikt jeszcze nie krzyczał, nie płakał głośno, nie wzywał pomocy. Czuł, jak w powietrzu unosi się zapach winy i skruchy. Zosia spojrzała na Martę, a w jej oczach pojawił się smutek, a nie złość. Łzy mieszały się z piaskiem na jej policzkach, gdy mówiła cicho, dlaczego to zrobiłaś? To jedno pytanie było jak uderzenie, bo Marta sama nie umiała odpowiedzieć, a wewnętrzny głos powtarzał jej obraz mamy płaczącej w kuchni i taty, który trzaska drzwiami. Largo usiadł obok Zosi, delikatnie dotykając jej dłoni nosem, jakby chciał ją uspokoić, a potem spojrzał ponownie na Martę, dając jej do zrozumienia, że jest czas, by przestała uciekać i w końcu przyznała się do swojego strachu i zazdrości. W tej chwili ich historie zaczęły się splatać, otwierając drogę do tego, co miało nadejść. Marta czuła, jak jej serce wali, gdy patrzyła na Zosię siedzącą przy przewróconym wózku, z zakrwawionym łokciem i łzami spływającymi po policzkach. Zosia nie płakała głośno, ale jej drżący oddech w ciszy boiska był jak echo w głowie Marty. Patrzyła na swoje dłonie, które przed chwilą zacisnęły się na rączkach wózka i po raz pierwszy poczuła coś, czego nie umiała nazwać, strach zmieszany z winą. W jej głowie pojawiały się obrazy, mama siedząca przy stole, milcząca, z oczami wpatrzonymi w pusty kubek po kawie. Tata wychodzący bez słowa, kiedy Marta chciała mu pokazać rysunek. Głos mamy, Martusiu, później. To wszystko wracało teraz z pełną siłą, gdy patrzyła na Zosię i jej małego, zapluszowego pieska leżącego na piasku. Chciała podejść, przeprosić, ale w gardle miała wielką kulę, która nie pozwalała jej mówić. Przestraszyła się tego, co zrobiła, ale jednocześnie bała się, że jeśli ktoś się dowie, zostanie ukarana, może wyrzucona ze szkoły, a mama będzie jeszcze bardziej smutna. Ten strach był większy niż poczucie winy, ale gdzieś w środku czuła, że nie może już cofnąć tego, co zrobiła. Largo stał obok Zosi, jego silne ciało osłaniało ją jak mur. Jego uszy były uniesione, a oczy uważnie śledziły każdy ruch Marty. W Largo walczyły dwie siły, instynkt, który kazał mu działać i chronić, oraz lata treningu, uczącego go dyscypliny i czekania na komendę przewodnika. W jego wspomnieniach pojawił się obraz tamtej dziewczynki, której nie zdołał uratować spod zawalonego dachu.
Widział jej oczy pełne strachu, zanim zgasły, i choć wiedział, że nie mógł zrobić więcej, od tamtej chwili każda sytuacja przypominająca zagrożenie dziecka wywoływała w nim pragnienie działania. Patrzył na Martę i widział w niej dziecko, które zrobiło coś złego, ale było zagubione i przerażone. Czuł zapach jej strachu i poczucia winy, tak charakterystyczny, że wiedział, iż to nie była tylko złość, ale coś znacznie głębszego. Marta zrobiła krok w tył, chcąc uciec. Poczuła, jak jej oddech staje się szybki, a w oczach pojawiły się łzy, których nie potrafiła powstrzymać. W jej głowie kołatała się myśl, uciekaj, zanim ktoś zawoła nauczycieli, zanim zobaczą. Zrobiła kolejny krok, odwracając się w stronę furtki prowadzącej za szkołę. W tym momencie Largo ruszył. Nie szczekał, nie warczał, tylko spokojnie, zdecydowanie, zagrodził jej drogę, stając szeroko, z ogonem lekko uniesionym. Jego wzrok spotkał się z oczami Marty, zmuszając ją do zatrzymania się. Jej ciało zamarło, a nogi odmówiły posłuszeństwa, gdy spojrzała w bursztynowe oczy Largo. Przez chwilę myślała, że pies ją zaatakuje, że rzuci się na nią i wszyscy zobaczą, jaka jest zła. Ale Largo nie ruszał się, tylko patrzył, jakby czekał, aż Marta sama zrozumie, co zrobiła. W tym momencie Marta poczuła, jak jej strach ustępuje miejsca czemuś innemu, rozdarciu w środku, które przypominało płacz, ale nie na głos, tylko w środku niej samej. Zrozumiała, że nie może uciec, że wszystko, co zrobiła, wróci do niej, niezależnie od tego, jak szybko pobiegnie. Largo zrobił krok bliżej, powoli, spokojnie, nie spuszczając z niej wzroku. Nie warczał, nie szczekał, tylko stał i patrzył, jakby mówił, to jest moment, kiedy musisz stanąć w prawdzie. Marta poczuła, jak łzy spływają jej po policzkach, a nogi się uginają, zmuszając ją do uklęknięcia na zimnym piasku. To była chwila, w której Marta zrozumiała, że skrzywdziła nie tylko Zosię, ale także siebie. Largo, w ciszy i spokoju, pozwolił jej to poczuć, a ona, klęcząc przed nim, wiedziała, że już nic nie będzie takie samo. Marta klęczała na piasku, a łzy spływały jej po policzkach, mieszając się z kurzem i drobnymi kamykami, które wbiły się w jej kolana. Largo stał przed nią, wpatrując się spokojnie swoimi bursztynowymi oczami. Jego obecność była cicha, ale potężna, jakby wypełniała cały plac zabaw. Nie było w nim złości ani groźby, ale Marta czuła, że patrzy prosto w jej serce. W tej ciszy słychać było oddech Zosi, urywany i płytki, oraz cichy pisk plastikowego kółka wózka, który leżał przewrócony. Largo odwrócił głowę i zaszczekał, raz, głośno, tak że echo poniosło dźwięk po placu. Potem jeszcze raz, krócej, jakby chciał wezwać pomoc. Z drzwi szkoły wybiegła nauczycielka, a za nią kilkoro dzieci, które od razu cofnęły się, widząc Largo stojącego przy Marcy. Pies nie ruszył się, nie szczekał więcej, tylko patrzył spokojnie, czekając, aż dorośli podejdą. Jego ogon lekko poruszał się w powietrzu, a oczy czujnie obserwowały każdego krok nauczycielki.
Marta czuła, jak jej serce bije coraz szybciej, gdy zobaczyła, że nauczycielka klęka przy Zosi, sprawdzając jej ramię i pytając cicho, czy coś ją boli. Zosia spojrzała na Martę, a w jej oczach nie było złości, tylko ból i pytanie, dlaczego? Marta zadrżała, bo wiedziała, że nie potrafi odpowiedzieć, a to bolało bardziej niż krzyk czy kara. Nauczycielka spojrzała na Martę, widząc jej zapłakaną twarz i drżące dłonie. W powietrzu wisiała ciężka cisza, którą przerwał Largo, podchodząc powoli do Marty i delikatnie dotykając jej dłoni nosem. Dziewczynka zamarła, patrząc na psa, a potem odważyła się unieść rękę, pozwalając mu powąchać swoje palce. Largo usiadł obok Zosi, kładąc łapę blisko jej wózka, jakby pilnował jej bezpieczeństwa, ale nadal patrzył na Martę, która drżała, wciąż klęcząc na piasku. W tym spojrzeniu było coś, co mówiło, to, co zrobiłaś, było złe, ale teraz masz wybór, co z tym zrobisz. Dorośli pomogli Zosi usiąść z powrotem na wózku, poprawiając jej opadające warkocze i otrzepując piasek z rąk. Zosia wzięła swojego małego, zapluszowego pieska, przytuliła go i spojrzała jeszcze raz na Martę. Tym razem w jej oczach była łza, ale i cichy uśmiech, który mówił, już wystarczy. Marta podniosła się powoli, czując, jak drżą jej nogi, i zrobiła krok w stronę Zosi. Jej głos był cichy, prawie szeptem, ale wystarczająco głośny, by usłyszała go Zosia i stojąca obok nauczycielka. Przepraszam, ja nie powinnam była. Zosia skinęła głową, a w jej oczach pojawił się blask zrozumienia, choć ból nadal tam był. Nauczycielka spojrzała na Martę poważnie, mówiąc, że będzie musiała porozmawiać z jej mamą, że są konsekwencje za to, co zrobiła, ale jej głos nie był krzykiem, tylko spokojny, stanowczy. Largo wstał i podszedł do Marty jeszcze raz, dotykając jej dłoni, zanim odszedł do swojego przewodnika, który w tym momencie pojawił się przy placu, zaskoczony całą sytuacją. Marta poczuła ciepło, które zostawił po sobie pies, jakby dawał jej sygnał, że nie jest potworem, ale że musi ponieść odpowiedzialność. Kiedy wózek Zosi został ustawiony, a ona sama była gotowa odjechać do sali, Largo szedł obok niej, patrząc przed siebie spokojnie, czujny, gotowy chronić, jeśli coś znowu się wydarzy. Jego krok był pewny, a ogon poruszał się powoli, jakby wiedział, że tym razem zrobił to, czego nie udało mu się zrobić kiedyś. Marta patrzyła na Largo i Zosię, czując, że coś w niej pękło, ale jednocześnie zniknęło to uczucie ciężaru w piersi. Wiedziała, że czeka ją rozmowa w domu i w szkole, ale czuła też, że to początek czegoś nowego. Że jeśli będzie chciała, może zacząć od nowa, wolna od tej zazdrości, która tak długo ją zjadała.